Start na desce z żaglem. Z pozycji wyjściowej odstawiamy nogę bliższą rufy do tyłu, w okolice skrzynki mieczowej na desce dla początkujących. Stopy powinny znajdować się na osi deski. Drugą zostawiamy przed masztem lub kładziemy tuż za masztem. Są dwie szkoły. Ja proponuję ustawienie przedniej nogi od razu za masztem, gdyż w takiej pozycji pływamy na windsurfingu. Jeżeli rzeczywiście macie problem ze startem w linii prostej, po przejściu na tył deski, zatapiacie ją, możecie spróbować wystartować z pozostawieniem przedniej nogi przed masztem. Ok, idźmy dalej. Przednią stopę lekko skręcamy palcami w stronę dziobu. Spójrzcie, gdzie chcecie popłynąć. Wybierzcie jakiś punkt docelowy. Aby wystartować i popłynąć prosto, musicie ustawić żagiel w pozycji równoważnej. W pozycji równoważnej można na chwilę puścić żagiel i on powinien na krótko stać w miejscu, po czym opadnie. Warto przećwiczyć to ustawienie na plaży na trenażerze. Jak ustawić żagiel w pozycji równoważnej? Ręką na maszcie przeciągamy żagiel w kierunku wiatru, tak aby w pewnym momencie przez okno w żaglu zobaczyć dziób deski. Maszt staramy się ustawić do pionu. Żagiel w pozycji równoważnej ustawiony jest pod kątem prostym do deski. Aby wystartować, kładziemy wolną rękę, tylną, na bom i skrętem ciała wybieramy żagiel. Przyciągamy go lekko do siebie, tak aby na jego powierzchnię napierał wiatr. Wiatr zacznie wypełniać żagiel, dzięki czemu będziemy mogli popłynąć prosto. Jeżeli udało nam się wystartować, kładziemy rękę masztową na bom. Jeśli startowaliśmy z przednią nogą przed masztem, odstawiamy ją za maszt. Jak powinna wyglądać nasza pozycja na halsie? Ręce wyprostowane trzymają bom na szerokość ciała. Ręka masztowa powinna być położona około dwadzieścia do trzydziestu centymetrów od masztu. Plecy proste, biodra do przodu. Odchylamy się do tyłu tyle, na ile pozwala nam ciąg w żaglu, żebyśmy nie wpadli plecami do wody. Nogi ustawione na szerokość ciała, ewentualnie troszkę szerzej. Ciężar spoczywa na tylnej nodze, przednia noga wyprostowana, a przednia stopa lekko skręcona w stronę dziobu. Nasza pozycja powinna przedstawiać cyfrę siedem. Pamiętajcie, zawsze przed startem sprawdzamy, po której stronie znajduje się nasz pędnik. W trakcie pierwszych ćwiczeń żagiel powinien znajdować się po stronie zawietrznej. Jest nam wtedy znacznie łatwiej podnieść go z wody. W miarę jak nabywamy wprawy, możemy poćwiczyć wersję z pędnikiem znajdującym się po stronie nawietrznej.
Ręka szotowa kontroluje prędkość na halsie oraz siłę działającą na żagiel. Możecie wybierać żagiel, przyciągając go do siebie tylną ręką lub luzować. W trakcie luzowania róg szotowy żagla oddala się od deski. Im szybciej płyniecie, tym bardziej przechodźcie na tył deski. Pierwsze ćwiczenia. Na początku staramy się tak pływać, by maszt trzymany był w miarę pionowo. Dzięki temu będziemy płynąć prosto. Płyniemy kilka metrów i puszczamy żagiel. Żagiel wpada do wody, a to sprawia, że zatrzymujemy się. Można również zatrzymać się poprzez powrót do pozycji startowej, wyjściowej, czyli z nogami po obydwu stronach masztu i żaglem ustawionym prostopadle do deski. Jeśli wybraliśmy pierwszą opcję, czyli położyliśmy żagiel w wodzie, to schodzimy z deski do wody. Aby wrócić do miejsca startu, czyli popłynąć w drugą stronę, wpierw należy obrócić deskę. Najłatwiej jest ją ciągnąć dziobem w stronę wiatru. Po obrocie deski musimy przerzucić żagiel na drugą stronę. Jak to najłatwiej zrobić? Już podpowiadam. Podnosimy żagiel od strony masztu. To sprawia, że wiatr go podwiewa. Korzystając z siły wiatru, pozwalamy żaglowi przelecieć na drugą stronę. Jeżeli ustawiliśmy już deskę i pędnik do płynięcia w drugim kierunku, to rozpoczynamy manewr startu w sposób wcześniej omówiony. Jedyną różnicą będzie odwrotne ustawienie rąk i nóg. Najczęstsze błędy. Patrzycie na sprzęt, a nie w kierunku płynięcia. Nie skręcacie przedniej stopy w stronę dziobu deski. Ręce na bomie trzymacie za blisko siebie lub zbyt blisko masztu. Deska dryfuje z wiatrem. Nie możecie wystartować na przykład z powodu nieprawidłowego lub braku wybrania żagla. Nie stoicie obiema stopami na osi deski. Przed wybraniem żagla nie ustawiacie go w pozycji równoważnej, masztem w pionie. Macie nieprawidłową pozycję na halsie. Ugięte ręce, zgarbiona sylwetka, brak odchylenia do tyłu. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jakie są najczęstsze błędy we wszystkich omawianych przeze mnie manewrach windsurfingowych, kliknij w link znajdujący się pod filmem. Zostaniesz przeniesiony na dedykowaną stronę W W W, gdzie otrzymasz informację, jak ściągnąć darmowy e-book zatytułowany Omówienie błędów początkujących i zaawansowanych windsurferów, jak szybko i skutecznie stać się lepszym windsurferem. Jest masa błędów, które kursanci popełniają podczas nauki windsurfingu. Aby je wyeliminować i zrobić szybkie postępy, dobrze jest ćwiczyć pod okiem profesjonalnego instruktora. Na filmach pokazujemy, jak wykonywać manewry prawidłowo, ale na kursie szybko wykryjemy wasze błędy i je wyeliminujemy. Zapraszam na nasze wyjazdy, gdzie nauczymy was prawidłowo pływać na desce z żaglem. Jeśli Ci się podobało, daj łapkę w górę i subskrybuj kanał. Będę również ogromnie wdzięczny, jeśli polecisz mój film swoim znajomym. Dziękuję i pozdrawiam. Krzysztof Lipiński, surfski kropka p l.